Szczęść Boże, witaj w ten bożonarodzeniowy poranek. Zapraszam Cię, żeby usiąść podczas tej najlepszej cząstki, tym razem może nie u stóp mistrza, ale przy żłóbku i posłuchać słów Pana Jezusa, chociaż taki mały, chociaż jeszcze jako niemowlak pewnie dużo nam nie mówił, ale przecież sam jest słowem Ojca. Więc posłuchajmy słów naszego Pana. Boże Narodzenie to niezwykły, niezwykły dzień. Przeżywamy to, że Słowo Boga stało się ciałem, samo Słowo stało się jednym z nas, więc najlepsza cząstka brzmi, myślę, że w ten dzień szczególnie, bo chcemy przyjść do tego, który sam jest Słowem Bożym. Kochani, mamy takie święta, jakie sobie wypracujemy. Tak obserwuję przez ten czas i wczorajszej Wigilii, i też takie życzenia dostawałem, czy to na Facebooku, czy w różnych innych miejscach, jak widziałem, co sobie ludzie wysyłają. Tak obserwując to, co się dzieje też w telewizji, jak to ludzie nazywają, czy też rozmawiając z niektórymi z Was o Waszym przeżywaniu świąt. I oczywiście sam mając też własne doświadczenie tutaj w domu u rodziców. Takie spostrzeżenie właśnie, że mamy takie święta, takie Boże Narodzenie, jakie sobie wypracujemy. Święta nam się czasami kojarzą z dniem wolnym, z takim odpoczynkiem, z nic nie robieniem, ale żeby rzeczywiście dobrze świętować, to musimy się troszeczkę napracować. Nawet zobaczmy w kościele. Jeżeli chcemy przeżyć piękną, wspaniałą Eucharystię bożonarodzeniową, uroczystość Narodzenia Pańskiego, to musimy przygotować i ministrantów, i schole, i cały kościół dekorować. Także nasze domy, które dekorowaliśmy na różne sposoby, czy to choinkami, czy jakimiś świecidełkami, piękne obrusy, czy na naszych balkonach może też świecą jakieś tam różnego rodzaju lampki. Takie mamy święta, jak sobie je przygotujemy. Nawet sama Wigilia, sama ten moment wieczerzy wigilijnej, którą wczoraj przeżywaliśmy, też zależy od nas. Cały ten scenariusz tego, jak to będzie wyglądało, zależy od tego, jak my sobie to zaplanujemy. Czy się przygotujemy, czy założymy właśnie piękne białe mankiety, garnitury, garsonki, czy jakieś piękne suknie na ten szczególny czas, czy będziemy jakoś świętowali. Są bardzo różne sposoby świętowania świąt, bo właśnie Bożego Narodzenia nie zawsze tutaj myślę, że niestety można powiedzieć. Są takie domy, gdzie nawet nie ma modlitwy, gdzie nie ma dzielenia się opłatkiem, nie ma tego, co jest w ogóle najważniejsze w tym czasie, zaproszenia Pana Jezusa.
Przeżywamy uroczystość Narodzenia Pańskiego. Chcemy doświadczyć tego, że Pan Jezus rzeczywiście się rodzi w nas. Wiadomo, my nie możemy zmusić Pana Boga, żeby się w nas narodził. Możemy przyjąć, możemy prosić Go o to, skoncentrować się na Nim, ale to właśnie od nas zależy, czy my to zrobimy, czy się na Nim skoncentrujemy. Co będzie w te święta w nas, zależy od nas. Mam takie doświadczenie, myślę, że już wielu lat, nawet jako kleryk, jako ksiądz, mam taki problem z tym, żeby Boże Narodzenie przeżyć tak bardzo duchowo. To jest pewne wyzwanie. Idziemy na mszę świętą, ale potem wracamy, jest pewnie dużo spotkań rodzinnych, pewnie z wielu z Was się odwiedza nawzajem, tam gdzieś jeżdżą do rodziny, czy rodzina przyjeżdża do Was i jest ten czas taki rzeczywiście pod tym kątem przeżywany często. Ale właśnie, czy my w tym czasie uroczystości Narodzenia Pańskiego mieliśmy rzeczywiście czas dla Pana Jezusa? Czy był taki moment, że ucieszyliśmy się po prostu Nim, że On się narodził? Mówiliśmy sobie ostatnio o miłości, taka dłuższa była, co tam dłuższe, co tam 3 minuty. Miłość to rzeczywiście myślenie o tej drugiej osobie, szukanie tej drugiej osoby, jej dobra, ale nawet nie tyle dobra nawet, bo przecież no, co Panu Bogu możemy dać? On ma wszystko, nie? I nie chodzi o to, żeby komuś coś dawać. Chodzi o to, żeby się zachwycić tą drugą osobą. Czy ja potrafię w Boże Narodzenie rzeczywiście zachwycić się Bożym Narodzeniem, wejść w to? To wymaga pewnego wysiłku. To nie jest wtedy tylko leżenie, nawet pod choinką i zjadanie tych czekoladowych bombek, czy tam co tam, takie są też lizaki te, nie? W takich no, folijkach. No, sople takie lizakowe. Nie, to jest pewien wysiłek, który musimy podjąć, więc życzę Ci tego. Już życzenia były wczoraj w ramach ostatniego odcinka Wytęsknionych, co był już takim już nie do końca odcinkiem, ale w pewnym sensie odcinkiem. Ale życzę Ci tego, żeby rzeczywiście te święta były pracowite pod kątem znajdowania czasu dla Pana Jezusa. Żeby rzeczywiście tą treść nadać. To jest wysiłek, który podejmujemy. Wiele różnych wysiłków jest człowiek naprawdę, to ja podziwiam niektórych, że potrafią tyle gdzieś, mi by się tak nie chciało chyba dekorować domów na full wypasie, tyle tych świecidełek, tych wszystkich rzeczy. Są tacy ludzie, podziwiam, nie mówię, że to jest złe, tylko bardziej były to pod takim kątem zachwytu, że mi by się nie chciało po prostu i to jest takie wow, że ktoś ma taki zapał, nie? Ale jak ty się przygotowałeś do tego, żeby przyjąć Pana Jezusa? Jak to przeżywasz w ogóle?
Bo można Adwent się rzeczywiście jakoś nastawiać, a jak przychodzi ten moment najważniejszy, moment Bożego Narodzenia, to jakoś nam przechodzi i to mija. I rzeczywiście przyjdzie taki moment, oczywiście nie jutro, pamiętamy o tym, i przyjdzie moment, kiedy powiemy święta, święta i po świętach. I czy to o to chodziło? Oczywiście no, to też wracamy do rzeczywistości, ale jaki wracam z tych świąt? Czy po prostu grubszy w pasie, czy może z mniejszym portfelem, czy rzeczywiście z Bogiem w sercu? Tego Boga w sercu Ci życzę i na te święta dla Ciebie, dla całej Twojej rodziny z serca Ci błogosławiam i pozdrawiam. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.